Hello Ciulers i nie tylko Ciulers. Dzisiaj otwiera się okienko transferowe. Będziemy mogli sprowadzić nowego zawodnika, a mamy fajnych kandydatów do tego. No i nawet poza tym jeszcze wpadło parę innych propozycji. Na przykład spodobała mi się propozycja Locatelli osiemdziesiąt trzy, pomocnik defensywny. Trochę wolny, taki zwykły pomocnik defensywny. Za niego pewnie dużo też nie zapłacimy, albo i <laughs> zapłacimy. Ty, nawet nie mogę go wykupić. Nie wiem, jaką on ma klauzulę, ale nic z tego. No dobra, on jest trochę drogi. Drugim z nich to był Jamie Gittens. On jest dosyć, no taki średni, siedemdziesiąt overall, ale on jest młody, dlatego może coś z niego będzie w przyszłości i byśmy mieli go fajnie na podmiankę. Tam za Yamala, za Rafinha też by był. Także myślę, że to nawet jest w sumie fajny transfer. I tu jest napisane nawet, że negocjacje powinny pójść bardzo łatwo, więc damy za niego najniższą cenę, cztery dziewięćset i też mu dużo płacić nie będziemy, jakieś tam pół, prawie pół miliona, bo jest napisane, że robi wrażenie nasz klub na nim, także powinien przyjść. Jeżeli się zgodzi, to go wezmę, a jak się nie zgodzi, no to nie, nie wezmę go. No i tutaj mamy właśnie jeszcze Falfinię, o nim żeście właściwie nic nie pisali, jest Wirtz, no i jest Barcola. No i najwięcej głosów chyba było na to, żeby tego Wirtza wziąć na S P O. Ja też bym był za tym, to będzie niesamowita gwiazda, ale też drogo nas będzie kosztować. Najlepsza jedenastka miesiąca La Liga, Pedri, Yamal. Ferran Torres dostał plus jeden do overalla. No i dwóch piłkarzy nam opuściło klub, ale to takich mało znaczących. Pisaliście, żeby sprzedać De Jonga. W sumie nie jest to jakaś zła, zły pomysł, tym bardziej, że pomocników to my mamy. Ale nie wiem, jakoś tak głupio mi go sprzedać. Ile on w ogóle ma lat? dwadzieścia osiem. No jeszcze trochę by mógł pograć. No napiszcie, co tym sądzicie. Ja myślę, że w tym okienku go jeszcze nie będę sprzedawał, chociaż nie wiem, może w następnym. Dobra, a ja podpisuję Wirtza, jest pierwszego stycznia, chcę go już mieć po prostu, więc podpisujemy Wirtza. Wielka gwiazda trafia do F C Barcelony i mamy naprawdę świetnego S P O. No straciliśmy dużo pieniędzy, także trzeba będzie trochę zarobić, ale zyskaliśmy super zawodnika. Zobaczymy, czy odmieni naszą grę, bo tak średnio ona wygląda w sumie, jeżeli chodzi o kreowanie akcji. Jest i on, jest Florian Wirtz. No to jest mocny transfer, nie? Ale mam wrażenie, że tak w gierce trochę go nie przypomina. No nie wiem, mógłby trochę wyglądać bardziej realistycznie. Jamie Gittens zgodzili się, tylko troszeczkę chcą więcej pieniędzy, ale stać mnie, więc w sumie wezmę Gittensa również. No a my możemy już nawet wystawić naszego Wirtza, mamy go w składzie. Porównajmy sobie go z takim Danim Olmo. No Olmo tutaj wypada, ale w sumie to nie aż tak mocno gorzej. Wirtz jest dużo szybszy, na pewno ma lepszy dribbling, ale tak poza tym, no to Olmo też się dobrze prezentuje. Okej, skład wystawiony, no to jest chyba najmocniejszy skład, jaki jest. Będzie debiutował również Florian Wirtz. Kręcimy kołem, zobaczmy, co czeka nas przed pierwszym meczem. Jakaś może w... dobra pensja! Plus pięć milionów na pensję. No to mamy salary budżet piętnaście milionów gdzieś tutaj jest. No a teraz mamy dwadzieścia milionów i tak się robi interesy.
Niesamowite, a mówią, że pieniądze z nieba nie spadają. No u nas chyba spadają. Czeka nas dobry mecz, mam nadzieję, ale nie, tylko nie cień. Boże, ja nienawidzę go. A najgorsze jest właśnie, jak przez pół boiska jest cień, a drugie pół nie ma. To jest generalnie ważny mecz ze względu na to, że Villarreal jest od razu pod nami. Jest czwarty, my jesteśmy trzeci w tabeli, także trzeba, trzeba się skupić, bo gramy z mocną drużyną. No i z drużyną, która właściwie też bije się między nami. Jak oddamy im nasze punkty, to będziemy w dupie. Wirtz, pierwsza szansa, strzał! I to był pierwszy strzał Wirtza. Dobre zagranie, Raphinha w środek pola, tu jest Lewandowski i broni nogami bramkarz. O, dobrze się zaczyna ten mecz. Villarreal ma przydomek żółta łódź podwodna, co nie? To ja ją kurwa zatopię dzisiaj. Jest! Jest gol! Mamy jeden do zera, Raphinha z wolnego, jaka bomba! Tego się nie spodziewałem, ale to był naprawdę idealny strzał, nawet bramkarz się tutaj nie rzucił i to mnie właśnie trochę zmyliło, bo zazwyczaj bramkarze się rzucają. Wow! Dobrze, Frenkie de Jong z Robertem Lewandowskim, Lewandowski! I znowu broni bramkarz, Robercik nic nie strzela. A dzisiaj chyba muszę sobie zobaczyć, bo skoro to jest półmetek sezonu, to chętnie jestem, jak wyglądają statystyki zawodników w ogóle. Kto ile tam strzelał. No, no niestety Robercik na pewno nie ma jakoś dużo tych bramek. Teraz Wirtz, jaka dobra piłka, jest Robert Lewandowski, może teraz i słupek Roberta, no nie dadzą mu strzelić. Druga połowa, na razie to jest deklasacja. Ty, ale nie gadaj, że teraz tak słońce napierdala, no przecież oni się świecą aż. Ja pierdzielę, no tu jest normalnie biało. Ale to mi nie przeszkadza, jest Robert! Słupek, ale dobitka dwa do zera, Robert Lewandowski. Elegancko, brawo Robert. Dobrze, że to się odbiło w stronę jego, bo to już by było mi go szkoda. Ale jest świetne zagranie w tempo, strzał z pierwszej piłki. Gol to gol. Dobra, pora na zmianę. Może Wiktor Gyökeres? O, jak przeszedł Araujo i jest szansa! Brawo Wojtek, może będzie na zero z tyłu. A teraz wychodzi Gyökeres, ma fajną akcję. Gyökeres, dobre zagranie do Jamala, Jamal, Jamal! Nie ma. Jest okazja, no i brawo. Gówniane strzały na szczęście, bo sytuacje nawet niezłe. Ale ciężko się broni, kurde, no tutaj tak te słońce świeci. Na szczęście za chwilę koniec meczu, chyba jeszcze Jamal pośle dobrą piłkę, ale nie zdąży. Także ten, dwa zero. Najlepszy Robercik, no to gratuluję. Pokonana bardzo dobra drużyna w naszej lidze Villarreal. Atletico wygrywa, Real wygrywa, niestety z Leganes, z którym my nie potrafiliśmy, ale zajmujemy drugie miejsce i gonimy, gonimy cały czas. A teraz przyszła pora na Copa del Rey. W końcu coś innego niż liga, w końcu jakiś puchar. No i zagramy z Las Palmas. Las Palmas zajmuje jedenastą lokatę.
Tak średnio na jeże grają w sumie. Jamie Gittens dołączył do naszego klubu, bardzo się cieszę. Myślę nawet, że jeżeli gramy w pucharze, to byśmy mogli go nawet w sumie przetestować dzisiaj, ale myślę, że wpuścimy go dopiero na drugą połowę. No i muszę ustawić jakiś skład. Ja chyba nie będę żałował. W sumie możemy wyjść najlepszym. No może poza Alejandro Balde nie będziemy go tak ścierać. A tak możemy grać, bo mamy dużo staminy. Także był odpoczynek. Zobaczmy tylko, co wylosuje nam jeszcze koło fortuny. Bodyguard plus dziesięć do obrony. Dobra, to zapowiada się ciekawie. Zobaczmy, kto dostanie ten upgrade. Garcia? Eric Garcia! To jest obrońca przecież. Eric Garcia osiemdziesiąt overall, trochę mu pewnie teraz wzrośnie. Okej, Garcia ma teraz osiemdziesiąt dwa overall, dostał bardzo mocnego boosta do defensywy. To w sumie za Cubarsiego damy go nie, i go przetestujemy od razu. Bo raz było tak, że Pablo Torre dostał plusik do overalla, a i nie przetestowałem go nawet, a już w następnym meczu dostał minusa, <laughs> także może lepiej korzystać dopóki mam. Okej, to jest drugi szczebel Copa del Rey. No nie mamy jakichś mocnych za przeciwników na początku, ale w pucharach różnie bywa, a przecież często jest tak, że słabsza drużyna. A nawet i w pucharach Polski, w innych wszystkich pucharach zdarza się, że jakiś trzecioligowiec albo drugoligowiec pokonuje jakąś mocną ekipę, także i daleko dochodzi, więc trzeba być czujnym, no trzeba być czujnym. Taka Barca na przykład miała nie kiedyś problemy z Barbastro, a to ja nie wiem, która nawet liga jest, trzecia chyba? Wow! Ty no od dziesięciu minut to ja w własnym polu karnym siedzę. Ale już leci Rafinha i zaraz pokażę wszystkim, na co tu wszyscy przyjechali. Jest Rafinha, ależ to zrobił! I Rafinha, jak to zrobił? Dlaczego nie padła bramka? Pięknie! Położył dwóch rywali z wodami. Rafinha, znowu Rafinha, ależ on tu wchodzi i miesza rywalami i nie ma bramki z zewniaczkiem. Nie no, Rafinha ma dzisiaj ewidentnie jakiś dobry mecz, mecz życia bym nie powiedział, ale, ale naprawdę nieźle to wygląda. No i Fermin Lopez, jak tu jest dużo miejsca, strzelmy sobie. Dobry strzał. Ojej, no niestety zero zero. Ole, dobra piłka, Marmol, Marmolada. Wow, <laughs> jak on tego nie trafił. Powinienem się cieszyć, ja się z niego śmieję, no taka jest prawda. Do niego Olmo, Florian Wirtz dzisiaj taki średnio widoczny. Rafinha ma super formę, to nie będę go zmieniał, ale pójdziemy trochę w dziwny styl, bo nie będziemy mieli skrzydeł, a tylko pomocników ofensywnych. I zagramy w ten sposób, bo chcę mieć dwóch napastników. Do tego jeszcze Gavi. A, Gittensa miałem wstawić, kurwa. No trudno, nie wejdziesz. Ja też myślałem, że mecz będzie łatwiejszy, tym bardziej, że myślałem, że mam formę dzisiaj, ale widocznie nie. Tylko Villarreal był słaby i udało się wygrać. No ale dobra, teraz jest świetna okazja. Robert Lewandowski wychodzi, jeszcze zagramy tutaj do Gyökeresa. Przejął tę piłkę Gyökeres! No co jest?
Teraz Robert wychodzi, jest Robert Lewandowski! Mamy, mamy jeden zero. Nieważne, która noga, on zawsze strzeli. Jest Robert, to jego druga bramka dzisiaj. Cieszy się Grzegorz Pique, no nie, nie dziwię się wcale, bo trochę kamień z serca spadł. Tutaj drużyna już przeciwników gra bardzo wysoko i mamy... Mamy dużo miejsca, no w końcu to trzeba było wykorzystać, bo... I zobacz, Robert jaką piłkę dostał od Yamala, ej, pociągany za majtki. Tego to ja nienawidzę, nie? Biegniesz sobie, a on sobie tak opotyka się. Czy nie wiem, czy go ktoś złapał, ale no kurde. Dani Olmo, ale oni grają już chyba full atak, bo nie mają tu w ogóle obrony. No to Olmo i mamy dwa do zera. Do widzenia. Ale teraz dobre piłka. Soler, Alvaro Soler, kurna, będzie śpiewał, ale broni Szczęsny. Ale dobrze teraz jeszcze wślizg, ale to nie koniec. Boże, co tu się dzieje? Lecimy z kontrą, Robert do Olmo. <laughs> Jest tylko jeden zawodnik, to to musi być gol. Olmo. Ja jebie. No to kiwał bramkarza i już miał pustą bramkę i w nią nie trafił. Kurde no. No mogłem zejść na prawą nogę i strzelić fineską na długi, tak jak to zrobiłem wcześniej. No ale teraz miał pustą bramkę. Jeszcze jedna? Bardzo chętnie. Bardzo chętnie. Gyökeres, jeszcze Gyökeres sobie strzelił. trzy do zera. Nie, jak oni grają full atak, to mega łatwo. Prosto padła piłka i leci sam na sam. To jest dobry wynik. Ale gdybyśmy tej pierwszej bramki nie strzelili, to nic by z tego nie było. No, trzeba było się namęczyć trochę na początku. Oj, ale Florian Wirtz zagrał naprawdę mega słaby mecz. Nawet cztery cztery ocena tutaj jest. No cóż, no... To początki na razie musi wejść w drużynę. Zobaczmy, Atletico odpada z Getafe. Real przechodzi dalej, ale już nie ma Atletico na tym etapie. My będziemy grali chyba z Sevillą. Jak dobrze patrzę, tak jest. Real Oviedo zagra z Getafe. Real Madryt zagra z Realem Sociedad. No i Valencia z Celtą de Vigo. Okej, co nas teraz czeka? Real Betis. Real Betis to jest średniak, ma tam dziewiąte miejsce. No to w sumie nie aż tak źle. Pau Prim, Klub America. Chcę go wykupić. Pomocnik defensywny. Ja mam Marka Bernala jeszcze defensywnego i kogoś jeszcze miałem. A, Casado właśnie. Także Paua Prima, ja chyba sprzedam go. Dostanę za niego nawet dwadzieścia pięć milionów, to jest całkiem spoko oferta. Jeszcze spróbuję ponegocjować, trochę więcej pieniążków chcę. Dwie kropki. O mój Boże, Antony Vitor Roque. Ostatnio przecież był mecz Real Betis Barcelona. Antony założył siatkę lewemu. Także nie mogę lekceważyć Realu Betis, bo mają nawet całkiem niezłą pakę. Tak wygląda skład, którym wychodzimy na to spotkanie. Albo nie, Jules Koundé ma słabą formę, to wymienimy go jeszcze za Hectora Forta. Dobra, ale ja ten mecz oczywiście będę symulował, o ile mi w ogóle koło na to pozwoli, także kręcimy i zobaczmy, co wypadnie. Szybka zmiana? Nie, zakaz gry. Najlepszy asystent sezonu nie może grać na jeden mecz. Uuu. No właśnie, to mi w sumie przypomniało, żeby sprawdzić statystyki klubowe. Barcelona, zobaczmy, kto ma najwięcej bramek, najwięcej występów. Najwięcej występów dwadzieścia cztery chyba, to ma parę zawodników, jak tak patrzę. Najwięcej bramek trzynaście, Robert Lewandowski, osiem Gyökeres. E, no to nawet Gyökeres ładnie sobie radzi w tym sezonie. Fati ma trzy, <laughs> o kurde. Lamine Yamal pięć, Rafinha trzy, no to w sumie ta dwójka trochę słabo. A jeżeli chodzi o asysty, sześć asyst ma Frenkie de Jong. No i de Jong ma najwięcej. Także Frenkie de Jong nie może pod żadnym pozorem zagrać w tym meczu. Jak widzicie, ja nawet go nie wystawiłem w pierwszym składzie, więc żadna strata. Ale wrzuciłem go na głębokie rezerwy, żeby nie mógł wyjść w razie co. I skipujemy ten mecz, zobaczmy, jaki będzie wynik. cztery do dwóch. Ej, bardzo fajny wynik. I mega dużo bramek dzisiaj strzelamy. Najpierw dwie, później trzy, teraz strzelamy cztery, czyli teraz będzie pewnie pięć. I szkoda, że nie gramy z Realem. Ale w tabeli nic się nie zmienia niestety. E, w sumie gramy z Realem, tylko że z Realem Sociedad. I co? Pau Prim? Zgodzili się. Zgodzili się na moją ofertę, także dostaniemy trzy miliony więcej za niego. To są grosz do grosza, ale wiadomo, będzie okocza. Paua Prima nie ma już z nami, muszę go wypisać z koła. Podstawowy skład: Gittens nie grał jeszcze i wchodzi na mega ważny mecz. Real Sociedad też depcze nam po piętach, ale Rafinha ma całą formę, więc kurczę. Dobra, ale później zmienimy go Ferranem Torresem w sumie. No to kręcimy. Co czeka nas przed meczem z Realem Sociedad? Full atak, no nie. Cały mecz full atak. Dobra, włączam full atak od razu, ale w sumie ostatnio też mieliśmy, znaczy nie wiem czy ostatnio, już nie pamiętam kiedy to było, ale też wypadło nam full atak na kole i zakończyło się dobrze. Wygraliśmy ten mecz. Nawet pisaliście w komentarzach, że full defensive i <laughs> full atak wychodzi mi najlepiej. Zobaczymy, czy to się potwierdzi. I gramy teraz w czarnych strojach. I co do strojów, chciałbym przypomnieć, że na Discordzie cały czas trwa, wow, przetarg, można powiedzieć. Można wysyłać swoje własne autorskie stroje na nowy sezon. I wasze stroje pojawią się w serii w następnym sezonie. Co sezon zmieniamy stroje. Oj! Także zapraszam. Real Sociedad też odwalił niezły mecz z Realem. cztery do czterech było w pucharze właśnie. Oho, i mamy Ronaldo Araujo w ataku. Na to właśnie czekałem. Jest Robert Lewandowski! Zamarkowanie Robert i faul, faul, rzut karny, mamy rzut karny. Tak jest, panie sędzio, w końcu mnie nie oszukali i dali mi ten karny. Ale tutaj faktycznie wpakował się w nogi Roberta, idealny zwód. No i Robert ma szansę na kolejną bramkę w tym sezonie. Uwaga, lewe okno, tam gdzie zawsze. Alex Remiro, czy to wyczuje? Mam nadzieję, że nie. Jest. Easy. Wracając do pucharu, to jest ciekawe, bo Real wygrał swój pierwszy mecz tylko jeden zero, a Barcelona zremisowała cztery cztery. A w drugim meczu to Barcelona wygrała tylko jeden zero, a Real zremisował cztery cztery.
Jaka wybrona! Oj, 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 niebezpiecznie. Odwrócił się i prawie strzelił mi gola. No miałem problem zawsze, jak już są plecami do mojej bramki, zawsze jakoś tam się odwrócą. Jak? Nie! Słupek! Ale świetna akcja, Yamal, Yamal strzelaj! Prawa noga. O, Gittens zabrał tę piłkę i zagrywa i strzela Araujo! Jak to wybronił? Gavi, z dystansu dawaj. Uuu! Druga połowa, ale dużo miejsca. Gittens, dobra, pokaż się w końcu Gittens z dobrej strony. No. Ole, Araujo! <laughs> Ale poleciał, no to Araujo lepiej to zrobił. No nie ma na razie co oczekiwać, no on jeszcze młody chłopak. No i Lewandowski jest, pojawia się Gittens po lewej stronie. Zaraz do niego zagramy i zobaczymy, co wymyśli. O kurwa. No to myślę, że to jest idealny moment, żeby go zmienić. Wejdzie Ferran, wejdzie Franki. O, ale to przejął Yamal, co jest? Jak mi podali Wirtz, Wirtz przed polem karnym, co jest? Jak tego nie strzelił Wirtz? No nie może się wstrzelić chłopak, ale przeszedł tutaj obrońca naprawdę nieźle. O, o. O nie, to będzie gol, musi być, musiał, musiał być. jeden jeden. No i to jest właśnie granie full atak, nie? Jedna akcja, nie mam obrony kompletnie. Zwracali się, wszyscy, właściwie <laughs> wszyscy byli w polu karnym rywala, oprócz jednej osoby. Nie powstrzymała ich sama, no i proszę bardzo. A ja miałem milion sytuacji, nie wykorzystałem i teraz jest jeden jeden, a mogło być trzy jeden. Teraz Wirtz, dobre podanie, a Araujo, Ferran Torres! Świetnie to zrobił! Wow! Ferran! On jest niewiarygodny! Co jest? No Pique tylko. Nie no, ale co tu zrobił Ferran? No kręcił się dwoma rywalami na plecach. Nie mam słów. Wygrywamy dwa jeden. Też głupio mi się trochę drzeć, jak nie ma dopingu, nie? Bo teraz gramy na wyjeździe i zawsze jak strzelam bramkę, to jest absolutna cisza. Jak strzelę bramkę u siebie, to nagle wszyscy drą mordę i mnie zagłuszają, no ja siebie nawet nie słyszę. O nie, nie pierdziel. No nie mam obrony. Zwrócił sobie i... A nie, to nie był ten. O Boże. Araujo biega w napadzie, no i co ja poradzę? Szkoda, kurde, tej bramki straconej. Byśmy wygrali, a jest tylko remis. A muszę się modlić teraz, żeby Real też zremisował. Najlepszy Oyarzabal. U nas Robert Lewandowski i Ter Torres. Zobaczmy.
Real Madryt wygrał, a to w ogóle były derby Madrytu. No nie, czemu Atletico jest takie gówniane? No i odjechali nam na pięć punktów, to jest spora strata w Barcelonie, minus pięć. Kto jest w ogóle w strefie spadkowej? Walencja! Jaka słaba Walencja! Espanyol i Valladolid. Trochę to mnie zaskoczyło, muszę przyznać. Wirtz się połamał, dopiero co go kupiłem. Arsenal chce kupić Roberta Lewandowskiego. Jestem ciekawy za ile. pięćdziesiąt cztery miliony. To jest całkiem sporo jak na Roberta. Sprzedajemy go? <laughs> No nie, no Robercika nie sprzedam, ale tak logicznie rzecz biorąc, Barcelona go kupiła za pięćdziesiąt milionów, no i jej nadal by mogła go sprzedać za pięćdziesiąt. Jakby to było prawdziwe, to myślę, że by się opłacało, ale na szczęście to jest tylko gierka, także ja go zostawiam. Robercika nie oddam. W następnym odcinku kolejne mecze ligowe i zamykamy okienko transferowe, także jest jeszcze chwila czasu na to, żeby kogoś kupić. Mamy ile pieniędzy? Mamy pięćdziesiąt trzy miliony, to jest całkiem sporo, za tą cenę też można by było kupić kogoś ciekawego, także możecie dać znać w komentarzu jeszcze. A właśnie, a na ile się połamał Wirtz? Na cały tydzień. Mam nadzieję, że on nie jest taką szklanką. Na dzisiaj to tyle. Jeżeli film Ci się podobał, to zostaw łapkę w górę i widzimy się na premierze następnego odcinka.